Wraz ze wzrostem caravaningu, który świetnie rozwija się w Polsce, przybywa serwisów. Ten serwis, przy którym dzisiaj jesteśmy, rozpoczął swoją działalność pięć lat temu, a jesteśmy w mieście Piła. Obok mnie Michał, a mówimy o serwisie Camp Service.
Dzień dobry. Dokładnie.
Michał, chciałbym, żebyś dzisiaj naszych widzów oprowadził po tym swoim królestwie, bo ono już było wcześniej w innej lokalizacji, teraz jest w kolejnej. Rozwija się coraz więcej miejsca, macie sklep, macie serwis.
Tak, dokładnie.
Możecie dużo nam fajnych rzeczy pokazać.
Myślę, że tak.
To co? Wchodzimy do środka.
Zapraszam. Witam jeszcze raz, Michał Dobrowicz z firmy Camp Service. E, witam w naszej nowej siedzibie, o której jesteśmy już od zeszłego roku. E, tak jak Sebastian wspominał, zaczynaliśmy e, naszą przygodę niecałe pięć lat temu w innej lokalizacji. Niestety potrzeba e, rozwoju firmy i potrzeba, e, którą wymusił tutaj na nas rynek, e, zmusiła nas do zmiany lokalizacji na, na, na tą, w której się teraz znajdujemy. Powiększyliśmy naszą działalność o sklep z akcesoriami oraz częściami do przyczep kempingowych i kamperów, a także rozwinęliśmy naszą linię chemii.
No właśnie, może tak króciuteńko o tej chemii, bo nie każda firma ma swoją chemię. Wy coś takiego wymyśliliście sobie.
Tak, stworzyliśmy linię chemii caravaningowej w oparciu o nasze doświadczenia i potrzeby, jakie zgłaszali też nam klienci. Wiedzieliśmy, czego brakuje na rynku, jakich preparatów, o jakiej przede wszystkim jakości preparatów, bo te preparaty są na rynku dostępne, natomiast z jakością jest różnie. Rok czasu pracowaliśmy nad recepturami naszych płynów, stąd dzisiaj tak fajne płyny, które bardzo dobrze sobie radzą, czy to te płyny czyszczące, czy płyny do toalet, czy płyny też na bazie nanoceramiki, nasz płyn flagowy Hydro Quick Spray, który możemy zabezpieczyć powłokę o każdej porze roku, o każdej porze roku tak naprawdę i dzięki temu kamper pozostaje dłużej czysty, nie kurzy się, nie brudzi, a powłoka hydrofobowa sprawia, że brud z niego bardzo szybko spływa. Jak widać w sklepie mamy tutaj akcesoria caravaningowe typu leżaki, stoły, krzesła, kuchenki, namioty, doczepki różne też do, do pojazdów typu campervan, takie przednie te, te namioty, czy boczne, przepraszam, boczne lub tylne, zbiorniki na wodę, jeżeli chodzi o, o rzeczy techniczne. W tamtej części sklepu mamy okna, akcesoria bardziej do przyczep kempingowych, jeżeli chodzi o koła podporowe, układ hamulcowy, tu pompy wody, węże, przewody wodne.
Czyli rzeczy takie, które potrzebujesz i w serwisie, i takie, które klienci mogą potrzebować w czasie swoich wypraw.
Tak, dokładnie. W tej części sklepu mamy takie przydasie, melaminę, różne akcesoria typu pokrowce, jakieś organizery, też nasza chemia, toalety, preparaty do dezynfekcji, oczywiście układów wodnych, kuchenki, tego typu po prostu tutaj asortyment u nas jest. A z tej strony jest bardziej techniczny. Tu jak widać Renogy się mocno rzuca w oczy. Jeżeli chodzi o markę Renogy, to większość modernizacji kamperów opieramy na marce właśnie Renogy. Jeżeli chodzi o przetwornice, ładowarki D C D C, A C D C, często też to pokazujemy na naszych filmach firmowych, na naszych social mediach właśnie, że głównie opieramy się na tym asortymencie. I y, również skorzystamy z marki Victron, y, od której zaczynaliśmy. Natomiast y, Renogy tutaj bardzo cieszy się popularnością i w naszej ocenie jest to bardzo dobry sprzęt, też fajny cenowo, no i przede wszystkim jakościowo.
No właśnie, i tutaj Michał wspomniał o social mediach swoich, hmm. czyli też zapraszamy, odsyłamy, no bo tam dużo fajnych rzeczy się dzieje.
Tak, mamy konta Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, także wszystkie social media po kolei zapraszamy do obserwowania.
Michał, pokazaliśmy tą fajną taką część dla klientów, a teraz Twoje królestwo.
Mhm. Dobrze, przejdziemy do hali serwisowej, gdzie pokażemy, czym zajmujemy się na co dzień. Jakby nie patrzeć, serwis to jest e, nasz główny tutaj cel. E, jakby se, sklep tutaj i, i obsługa klienta, no tutaj powstała po prostu no, na bazie serwisu, a my głównie zajmujemy się naprawą, modyfikacjami właśnie kamperów i przyczep kempingowych. Zapraszam do serwisu. Tak wygląda nasza hala serwisowa. Jak widać, mamy teraz pięć sztuk w trakcie realizacji. W sumie mamy cztery kampery, na końcu przyczepa kempingowa dwuosiowa, także możemy po kolei omówić.
Poszczególne przypadki.
Dokładnie, jeżeli tak sobie życzysz, to tak to zrobimy. E, Tutaj mamy na przykład campervana, który przyjechał do nas no, całkiem niedawno. E, Będziemy modyfikować cały układ zasilania, dwanaście woltów i dwieście trzydzieści. To tutaj właściciel wskazał nam słabe ładowanie, słaby magazyn energii tutaj ma, chciałby bardziej na dziko podróżować, więcej spędzać czasu w sposób niezależny. No i właśnie w oparciu na, w oparciu na produktach firmy Renogy będziemy wzmacniać tutaj system ładowania z alternatora, dołożymy przetwornicę oczywiście Renogy, akumulator LiFePO cztery, I, i kilka jeszcze innych takich modyfikacji, które wpłyną na poprawę jakości tego całego systemu. Do tego dołożymy panele solarne, co tutaj akurat w tym egzemplarzu było dosyć skomplikowane, ponieważ mamy bardzo małą powierzchnię dachu. Wycinając okna, no to musieliśmy zrobić takiego małego Tetrisa. Tu mogę nawet pokazać, mamy przygotowane do tego celu pięć paneli solarnych takiej wielkości. To są pięćdziesięciopięciowatowe i z pięciu sztuk zrobimy taką układankę, żebyśmy mogli, tak, żebyśmy mogli tej mocy mieć jak najwięcej, no bo dwieście watów na panel nie wejdzie, sto osiemdziesiąt też.
Mozaikę taką.
Eee, I wszystkie pozostałe, co mamy, mamy w ofercie jeszcze sto czterdzieści, dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć. No żaden układ nam tutaj nie pasował, bo panele za bardzo wystawały. No właściciel też ma swoje, jak każdy e, właściciel kampera ma swoje upodobania co do też wyglądu i nie każdy chce mieć wystający panel gdzieś tam dwadzieścia centymetrów za kampera, no bo to słabo wygląda, nie? Tutaj mamy kampera, e, który przyjechał do nas z Norwegii. E, właściciel był na badaniu takim e, corocznym wilgotności e, w jednym z serwisów norweskich. No i stwierdzili mu, że było tutaj mocne zalanie właśnie w garażu. Jak widać, tutaj kolega właśnie już wymienia części ścian. Cały ten dół i cała podłoga dziewięćdziesiąt ponad procent zawilgocenia. Także to wszystko musieliśmy tutaj zdemontować. Odbudowujemy tutaj e, ściany. No i podłogę musimy wykonać całą nową, bo tamta już w ogóle nie nadaje się do montażu. No kamper nie jest stary, całkiem świeży, kilka lat, a już taki e, nieciekawy przypadek, jeżeli chodzi o zawilgocenie. Tutaj mamy kampera półintegrę. Na, to jest, to jest Benimar, e, tylko on też u nas został oklejony e, taką okleiną, to już było w zeszłym roku. Natomiast teraz przyjechał do nas na montaż podpór hydraulicznych firmy Mawe. Założyliśmy tutaj podpory i modyfikacja przetwornicy układu zasilania dwieście trzydzieści. Założyliśmy tutaj dodatkowo jeszcze przetwornicę firmy Renogy, właśnie Multiplus. Akurat w tym egzemplarzu, ze względu na to, że była konieczność podłączenia też ładowarki, którą Multiplus ma w sobie, a także dołożyliśmy tutaj Multi-Digital Control, panel sterowania, który możemy ograniczyć prąd wchodzący do kampera, czyli też do przetwornicy, czyli prostszymi słowami ten, który pobieramy ze słupka. Chodzi tutaj o częsty problem, kiedy na kempingu wywala korek, mówiąc kolokwialnie, kiedy uruchamiamy klimatyzację. I tutaj W takiej sytuacji możemy sobie ograniczyć do czterech amper pobór z słupka, uruchomić klimatyzację i później nawet możemy to z powrotem zwiększyć, tak żeby klimatyzacja w tym piku swoim zdo-, zdołała się uruchomić, co dokładnie, co, zabra-, co jej zabraknie ze słupka, to ona zabierze w momencie rozruchu z akumulatora, a później priorytetowo będzie zasilanie ciągnąć już z tego, e, wspomnianego wcześniej słupka.
I żeby nie wywaliło korka na kempingu. Tak.
Także tak tutaj e, pokrótce, jeżeli chodzi o tą modyfikację. Dołożyliśmy też tutaj akumulator LiFePO cztery, to też e, m, dlatego, że ten system MAWE potrzebuje też no, solidne, stabilne zasilanie e, do, do uruchomienia pompy, żeby te wszystkie cztery siłowniki e, prawidłowo pracowały, to to zasilanie musi być na odpowiednim poziomie utrzymane. Wspominałem o systemie właśnie ustawiania prądu pobieranego z zewnątrz, to właśnie do tego służy ten panel sterowania, który jest montowany w przypadku instalacji właśnie inwertera MultiPlus. No i tutaj możemy sobie na czwóreczkę zjechać, spokojnie klimatyzację uruchomić z sieci zewnętrznej i te wspomniane wcześniej korki nie, nie wybiją na zabezpieczeniu pól kempingowych. Akumulator też, o którym wspominałem, no ta moc też tutaj była dobrana do, jest do, do tego Multiplusa, który założyliśmy, bo tutaj założyliśmy akumulator litowy sto pięćdziesięcioamperowy. Docelowo będą dwa takie akumulatory w tym, w tym kamperze. Wiadomo, Multiplus swoje, swój prąd też musi pobrać, jeżeli będziemy uruchamiać klimatyzację na postoju, bo to podejrzewam, że na takim akumulatorze musielibyśmy dokładnie wyliczyć, ale no do dwóch godzin dłużej by nie popracowała ta klimatyzacja, więc tutaj naprawdę sporadycznie można używać. Natomiast jeżeli klient stanie sobie na, kemp-, na kempingu gdzieś na dziko, powiedzmy, tak, będzie kempingował na dziko, no to uruchomi ekspres do kawy wieczorem, zrobi sobie jakieś tosty, a rozłoży podpory. To właśnie ten prąd stabilny, o który pytałeś mnie, jest po to, żeby te podpory mógł rano złożyć, nie?
Tak.
Więc i te ładowanie dodatkowe też, które pozakładaliśmy, no pomoże w razie czego też szybko naładować, a wiadomo, akumulator litowy możemy dużym prądem ładować i właśnie ta duża ładowarka Renogy no zdecydowanie szybciej naładuje, niż byśmy zostawili tutaj standardowy układ, no jakiś osiemdziesięcioamperowy A G M, który już przy, przy, w tym kamperze akurat był praktycznie no, zużyty, nie?
Mhm. Pamiętam, Michał, że brałeś udział w szkoleniu e, Renogy, bo będąc, jesteś takim jakby przedstawicielem serwisowym e, również przy współpracy z A C K.
Tak. Mhm. Tak.
No i stąd właśnie ta wiedza, którą ten, którą, którą możesz tutaj wykorzystać.
Dokładnie, tak. Tak, byliśmy w firmie A C K na, na szkoleniu, które bardzo dobrze wspominamy, dużo się dowiedzieliśmy, e, cały czas współpracujemy właśnie w, w, tutaj w zakresie Renogy, jeżeli chodzi o firmę A C K, no i z tej współpracy jesteśmy też zadowoleni, no mówię, sprzętu dużo montujemy, widać to też u nas na mediach społecznościowych.
Tutaj mogę jeszcze pokazać, jak wygląda właśnie pompa, którą zamontowaliśmy do systemu MAWE oraz Multiplus, który udało się tutaj również schować. Dołożyliśmy wentylację dodatkową, także cały układ jest bezpieczny.
Nie przegrzewa się dzięki temu.
Nie będzie się przegrzewał, także sam Multiplus ma duży, ma wydajny wentylator w sobie i dołożona przez nas wentylacja na pewno ochroni ten układ. Mamy doświadczenia, gdzie w większych zakamarkach niestety musieliśmy montować Multiplusa. Wiadomo, producent swoje rekomenduje, ale nie zawsze jest to możliwe w kamperach i, i serwisy, które dużo tego montują, na pewno zdają sobie sprawę z tego, że no niestety no producent może, wiadomo, narzucić, narzuca nam swoje wytyczne, jeżeli chodzi o montaż, ale jeżeli klient po prostu oczekuje, żeby mieć takie urządzenie, a nie ma możliwości, żeby zamontować zgodnie z wytycznymi producenta, a wiemy, że no doświadczenie nam po prostu też dużo podpowiada, że wiemy, jaka ta wentylacja powinna być, żeby to urządzenie pracowało prawidłowo, żeby się system nie przegrzewał i żeby był bezpieczny dla użytkowników. Na tym stanowisku mamy kampera, w którym zdemontowaliśmy dwie ściany. Początkowo mieliśmy naprawiać tylko tą stronę, która była bardzo mocno zalana. Praktycznie cała ściana została zalana. Można to zobaczyć u nas na profilu firmowym, na Facebooku czy na YouTubie, jak to wyglądało. Niestety podczas rozbierania okazało się, że druga ściana w połowie również jest zalana. No i niestety poważny remont tutaj nas czeka.
Praktycznie odbudowa całej części mieszkalnej.
Dokładnie, tym bardziej, że kamper jest nietypowy. To tu nie jest taka zabudowa, że mamy listwy narożne i, i poszycie dachu, tylko jak widzisz, e, dach, ściany wewnętrzne, wszystko zostało i cały dach jest przykryty takimi plastikowymi obudowami. I to, to jest razem od alkowy aż po tylny zderzak idą pokrywy plastikowe.
Mhm.
E, także wszystko musieliśmy wszystko musieliśmy zdemontować.
I to musicie dorobić, czy to odzyskaliście? Tak.
Ogólnie ciekawy przypadek jest tego kampera, ponieważ klient już był u nas w zeszłym roku w serwisie i wykryliśmy mu te nieszczelności, jednak nie podjęliśmy się naprawy, dlatego że producent już nie produkuje części do kampera i nie mieliśmy uszczelki. Uszczelki, którą zaraz Ci pokażę, dorobiliśmy w tym roku, w sumie firma nam do, dorobiła na nasze zlecenie, więc właścicielowi bardzo zależało, żeby go naprawić u nas, no i żebyśmy podjęli w tym roku ponowną próbę naprawy. No i ta próba naprawy się okazała, okazała teraz trafna. Znaleźliśmy producenta Uszczelek, który na nasze zamówienie po przesłaniu próbki zrobił nam sto metrów tej uszczelki do tego kampera, który nie mogliśmy nigdzie kupić.
O!
W takim kolorze, w jakim chcieliśmy, w takiej samym materiale, taka sama guma. I dopiero po wyprodukowaniu uszczelki przystąpiliśmy do demontażu ściany, ponieważ no, rozebrać tego kampera e, i naprawić ściany jest, nie było dla nas problemem. Problemem było później złożenie go. Żebyśmy go mogli złożyć, potrzebowaliśmy tej uszczelki. No i tą uszczelkę, no, w kolejny raz tutaj się okazało, że trzeba było dorobić na indywidualne zamówienie, czyli teraz po raz kolejny dorabialiśmy części, żeby móc naprawić kampera. No tak wygląda y, wspomniana wcześniej uszczelka, właśnie którą musieliśmy dorobić, żeby tego kampera później poskładać. Tutaj mamy stanowisko, na którym na... diagnozujemy, no i też naprawiamy urządzenia marki Truma, Dometic, Thetford. Eee, mamy tutaj instalację gazową pociągniętą, mamy też instalację wodną, gdzie w przypadku akurat teraz boiler robimy i tu mamy akurat Alde. Eee, tak, Alde, Truma, Dometic, Thetford, takie wiodące marki.
Czyli Alde również macie autoryzację Alde, tak?
Ogrzewania Autoterm też tutaj naprawiamy i mamy autoryzację Eberspächera, więc również na tym stanowisku te naprawy wykonujemy. Instalacja wodna, żeby urządzenie, zanim włożymy do kampera, sprawdzić tutaj kompleksowo, czyli odpalamy, zalewamy wodą, mamy system wodny zrobiony z pompą, która tłoczy wodę, żeby te urządzenia sprawdzać po naprawie przed montażem już w przyczepie czy w kamperze.
Czyli kompleksowo tak naprawdę podchodzicie do serwisu, bo i urządzenia, i naprawy e, poszycia.
Tak. Tak, jeżeli chodzi o serwis, to, to mamy kompleksową tutaj obsługę. Od tego tak naprawdę zaczynaliśmy i od tego mogłem zacząć mówić od początku, że no zaczęliśmy od tych drobnych napraw od urządzeń. Zresztą taka nasza historia była, nawet jakby każdy spojrzał gdzieś w naszych mediach społecznościowych, że zaczęliśmy naprawiać urządzenia. Krok po kroku rozwijaliśmy się, jak widać, teraz zwalamy ściany i, i odbudowujemy kampery po kolizjach, po, po zalaniach.
Tak.
Tutaj mamy nasz warsztat, gdzie wiadomo, drobne jeszcze jakieś naprawy takie manualne wykonujemy. Tutaj jest jeszcze stanowisko z mikroskopem, gdzie akurat leży płyta od lodówki Thetford. I chyba sprawdzaliśmy tutaj akurat, yy, yy, tak, sprawdzaliśmy sobie tutaj styki, jeżeli chodzi o zasilanie dwanaście woltów.
Luty, tak?
I to, co możemy zrobić na miejscu, yy, robimy we własnym zakresie, yy, naprawiamy elektronikę. Yy, jeżeli sobie, jeżeli coś wykracza poza nasze kompetencje, po prostu zlecamy to naszemu zewnętrznemu serwisowi, z którym współpracujemy. I nawet tą starszą elektronikę, jeżeli chodzi o urządzenia Dometic czy Truma, Alde, jesteśmy w stanie uratować.
Tak jak mówię, albo samodzielnie to robimy, albo zlecamy to firmie zewnętrznej i dzięki temu te urządzenia jeszcze mogą parę lat posłużyć. Tutaj mamy pompę Alde. Akurat w tej przyczepie naprawiamy właśnie urządzenie firmy Alde i musimy spuścić cały płyn. Jak widać, już mamy instalację tutaj podłączoną i niebawem będziemy cały płyn spuszczać. Musimy rozkręcić, wyjąć jednostkę na zewnątrz. Też będziemy ten płyn wymieniać na nowy. Jak wiadomo, w urządzeniach Alde co cztery lata należy wymienić płyn. Jeżeli nie znamy pochodzenia tego płynu i kupiliśmy nowy pojazd, to należałoby to zrobić niezwłocznie lub po dwóch latach. W sezonie zimowym bardzo często wymieniamy teraz właśnie klientom płyn przed wyjazdami typu Norwegia, gdzie, gdzie, gdzie są niskie temperatury. Tutaj zawsze dbamy o to, że przy podmianie płynu czy przy mieszaniu, płukaniu układu, żebyśmy końcowo ten wartość tego płynu mieli gdzieś zbliżoną do tych trzydziestu pięciu stopni na minusie, żeby nie wymieszać tego płynu z wodą przypadkowo, nie? Jeżeli chodzi o podpory Mawe, tutaj jak widać założyliśmy do kampera na bazie Forda, co jest swego rodzaju nowością. Firma Mawe właśnie oferuje podpory do pojazdów na bazie Forda. Cały układ razem z zalanym płynem hydraulicznym waży około siedemdziesiąt kilogramów. Firma Mawe oferuje podpory praktycznie do wszystkich wiodących marek, Mercedes, trojaczki, czy tam chyba teraz czworaczki oraz jak widać Ford. No my jesteśmy punktem montażowym, oczywiście dystrybutorem tego sprzętu. U nas można zamontować podpory hydrauliczne, cały system.
Czyli kompletnie przyjeżdża klient i montuje, dobieracie przede wszystkim.
Tak. Tak, przede wszystkim dobieramy według ramy, bo może być rama Alco, może być rama oryginalna na przykład Fiata, czy innego pojazdu, tak jak tutaj Forda.
Tak.
Trzeba dobrać sprzęt, dobrać odpowiednie oprzyrządowanie, robimy wycenę i praktycznie w ciągu dwóch dni maksymalnie z kalibracją montujemy u nas w serwisie.
Dobrze, jak wygląda sterowanie tym? Czy jest jakiś pilot, czy to już z tego panela, który widzieliśmy wcześniej w środku?
Mamy, mamy panel, który widzieliśmy wcześniej w środku i do tego jest jeszcze aplikacja.
Michał, dzięki za zaprezentowanie Twojej firmy. Myślę, że jeżeli ktokolwiek tutaj w okolicy, a nawet chyba w całej Polsce, bo przyjeżdżają klienci z całej Polski, a jeżeli będzie, jeżeli będzie chciał naprawić pojazd, to myślę, że spokojnie.
I z zagranicy.
Z tego, co widziałem tutaj, to może w ogóle się nie bać, tylko na pewniaka przyjeżdżać i oczywiście, jeżeli będziesz miał wolne terminy, bo przy takim obłożeniu i przy tym, co widzieliśmy na placu, to rzeczywiście masz co robić.
No i mamy co robić no, na tę chwilę z dwa trzy miesiące do przodu, jeżeli chodzi o poszycia e, i takie większe instalacje. Na przykład tą, te drobne zlecenia staramy się na tym pierwszym stanowisku tak rotacyjnie z jakimś tam miesięcznym e, wcześniejszy, wcześniej umówionym terminem obsługiwać.
Dobrze. Sezon zimowy, bezpieczeństwo, gaz. Jak to wygląda u Ciebie? Czy robicie przeglądy autoryzowane, przeglądy gazowe?
Oczywiście. Nie, w tym roku zrobiliśmy certyfikat D V G W. Zaczęliśmy robić przeglądy. Coraz więcej zapytań jest o ten przegląd. Także już nawet chyba nam się na ten rok skończyły już naklejki. Kończą, nie skończyły, kończą nam się już naklejki. Ale gaz to nie tylko przegląd D V G W, tak naprawdę mamy jeszcze same urządzenia, które też powinniśmy użytkownicy serwisować, tak, dokładnie.
Serwisować. Tak, tak.
Same czy Alde, czy Truma, te piecyki, no wiadomo, że działa z roku na rok, w zeszłym roku się nic nie działo, to, to nie jadę do serwisu. E, uważamy, że przyczepa czy kamper raz w roku powinna sezon przedsezonowy lub posezonowy serwis przejść. Nie są to duże kwoty, a naprawdę i zrobimy przy tym badanie szczelności poszycia, czyli sprawdzimy wilgotnościomierzem, hydrometrem e, szczelność poszycia, sprawdzimy szczelność instalacji gazowej, niekoniecznie certyfikatem, bo nie trzeba za każdym razem ten certyfikat wydawać, ale dla samego, e, dla samego oczywiście.
Dla bezpieczeństwa, dla siebie.
Bardzo duży nacisk kładziemy w naszym serwisie na bezpieczeństwo i na jakość. E, I nie tylko obsługi klienta, ale też na e, nasze, tak, dokładnie, na nasze usługi.
Jakość wykonanych usług.
Bezpieczeństwo dla nas jest podstawą, podstawowym czynnikiem, jeżeli chodzi o doposażanie kamperów, czy w instalacje elektryczne, instalacje gazowe. I tutaj w tym zakresie się szkolimy cały czas, doposażamy nasz serwis w coraz lepsze urządzenia, żebyśmy tych kompetencji mieli jak najwięcej i żebyśmy mogli wychwycić każdy jakiś delikatny mankament w przypadku awarii.
Michał, jeszcze raz dziękuję. A Was zapraszam do Piły, do serwisu Camp Service, gdzie naprawicie swój pojazd, zrobicie przeglądy, bo jak robicie przeglądy swoich samochodów, tak samo trzeba pamiętać o przeglądzie swojego kampera czy przyczepy kempingowej. Zapraszamy.
Zapraszam.